Jak naliczyć brakujące wypłaty główne pracownikom w Gratyfikancie G T? Podczas próby naliczenia wypłaty pojawia Ci się komunikat: nie można naliczyć wypłaty rozliczającej E C P, brakujące wypłaty główne w poprzednim miesiącu. Komunikat oznacza, że nie naliczyłeś dla wszystkich pracowników wypłat głównych za poprzedni miesiąc. Status wypłaty głównej widoczny jest w kolumnie G. Dodatkowo na stronie głównej po odpowiednim ustawieniu filtra i wyliczeniu danych widoczne są informacje w sekcji komunikaty dotyczące wypłat głównych. Po wybraniu hiperlinku widoczna jest lista pracowników, dla których nie zostały naliczone wypłaty główne. W programie dostępne jest również zestawienie, raport o rozliczeniu ewidencji. Kolumna wypłata główna informuje, dla których pracowników brakuje wypłat głównych. Dla pracowników, dla których nie masz wypłat głównych, sprawdź ustawienie w umowie o pracę. Na zakładce System wynagrodzeń przy definicji wypłaty wybierz Popraw. Upewnij się, czy jest zaznaczona wypłata główna, rozliczenie ewidencji czasu pracy. Sprawdź również, w jakich miesiącach obowiązuje wypłata główna. Ostatnim krokiem jest naliczenie brakujących wypłat głównych dla pracowników. W tym celu przejdź do wypłat i wybierz Dodaj listę płac według definicji w umowie zbiorczo. Zaznacz odpowiednią definicję listy płac i zatwierdź dane, wybierając Zakończ. Gotowe.